Po pierwsze, potężna, nowoczesna polska armia. To absolutna podstawa. Musimy kontynuować program modernizacji, wydając na wojsko nawet ponad cztery procent P K B. Celem nie jest tylko odstraszanie, celem jest zbudowanie siły lądowej tak potężnej, by każda agresja na Polskę była dla Rosji misją samobójczą. Silna Polska to Polska, która nie jest petentem, ale kluczowym sojusznikiem, którego bezpieczeństwo jest w interesie U S A. Po drugie, Trójmorze. Musimy przestać myśleć o sobie jako o kraju między Niemcami a Rosją. Czas myśleć o sobie jako liderze Europy Środkowej. Inicjatywa Trójmorza to nie jest tylko projekt gospodarczy. To jest potencjalnie potężny blok polityczny państw, które tak jak my nie chcą być wasalami ani Berlina, ani Moskwy. Wspólne inwestycje, wspólne interesy i wspólny głos w Unii to nasza polisa ubezpieczeniowa od federalistycznych zapędów. Po trzecie, suwerenność infrastrukturalna. Dlaczego projekty takie jak C P K są tak ważne? Bo uniezależniają nas od niemieckich lotnisk i portów. C P K to nie tylko lotnisko, to gigantyczny hub logistyczny, także dla wojsk NATO, który daje nam kontrolę nad transportem w tej części Europy. To jest realne narzędzie budowania siły i niezależności.